Witajcie, z tej strony Jarol dwa K, witam was bardzo serdecznie, przed wami War Thunder i dzisiaj taki troszeczkę inny odcinek, ponieważ nie będzie to nowy pojazd, natomiast ten pojazd dostał potężnego buffa, a jakiego? Nowy pocisk. I to nie byle jaki pocisk, bo według tego to sobie posprawdzałem na szybko, może niedokładnie, ale na szybko, jest to najpotężniejszy pocisk na dziewięć zero w War Thunderze. Oczywiście jeżeli chodzi o czołgi średnie, nie mówię tutaj o niszczycielach czołgów, bo niszczyciele czołgów wiadomo mają potężniejsze pociski. Moi drodzy, dziewięć zero to jest M sześćdziesiąt A trzy T T S, Amerykaniec w drzewku chińskim. No tutaj ma flagę chyba Tajwanu w ogóle, to jest Tajwan? Wydawało mi się, że to jest chyba Tajwan, ale nieważne. Wchodząc w modyfikację, pojawił nam się pocisk D M trzydzieści trzy. E, wcześniej mieliśmy najlepszy pocisk M siedemset trzydzieści pięć, chyba on był trochę w innym miejscu, tak mi się wydaje. I on miał przebicie dwieście dziewięćdziesiąt dwa na sto sześćdziesiąt dziewięć. Nie najgorsze, nie najlepsze, ale moi drodzy, tutaj wleciał pocisk czterysta dwadzieścia jeden na dwieście czterdzieści trzy, który ma po prostu, no praktycznie topowe przebicie. Tam chyba w topce jest pięćset milimetrów, nie? Coś takiego, pięćset na chyba trzysta. Więc naprawdę jest znikoma różnica. Dla porównania na przykład, y, chińskie czołgi, topowe pociski mają trzysta na sto dziewięćdziesiąt. I tu chyba będzie tak samo. trzysta pięćdziesiąt na dwieście. Więc moi drodzy, ten pocisk, który ma ponad czterysta milimetrów na początku, no ja nie wiem jak do końca liczyć te przebicia, bardziej właśnie patrzę, e, na to tutaj, na te największe przebicie, więc czterysta dwadzieścia jeden milimetrów to jest naprawdę spora liczba. Chociaż tu w sumie widzę, że uśrednili teraz, na przykład tutaj jest trzysta pięćdziesiąt na sto, e, metrów, a tu mamy trzysta trzydzieści sześć, a tu mamy czterysta dziewiętnaście, więc naprawdę jest to chyba najlepszy pocisk na dziewięć zero. A w sumie w P T L-u możemy zobaczyć, on też ma mo-, mocarne pociski. On ma trzysta siedemdziesiąt dziewięć, no, mocniejsze niż tamte, ale nadal nie tak mocny jak właśnie ten średni czołg. Więc co, zagrajmy sobie bitewkę i wam może to przedstawię, że one-hitujemy wszystko tak naprawdę. No, one-hitujemy, przepraszam. Przebijamy wszystko, bo one-hitowanie to chyba ma sto pięć milimetrów, nie? E, tak, jest sto pięć milimetrów, więc one-hitowanie nie do końca, chyba że wiemy, gdzie strzelamy, ale wszystko przebijamy, więc tak naprawdę wystarczy wiedzieć, gdzie strzelać i one shot, one kill. Natomiast pełniutki up tier, więc będziemy mieli okazję przetestowania w pełni tego pocisku, ponieważ każdy przeciwnik <laughs> będzie od nas po prostu lepszy. Ten czołg już dawno temu omawiałem, e, nazywałem go, że po prostu demonem prędkości nie jest, ale ma spoko działo i czasem, czasem coś tam potrafi odbić. Jego następca będzie po prostu już znacznie lepszy, bo będzie miał takie płytki, e, dzięki którym hity po prostu nie będą wchodziły. E, no ale on nie był po prostu taki, no on po prostu był średni pod każdym względem, może tak powiem. Średni pod każdym względem, ale działo miał już spoko i tutaj, moi drodzy, teraz no działo ma po prostu najlepsze. To jest najlepsze działo, najlepsze działo na dziewięć zero po prostu. A wcale mu battle rate'u nie zwiększali, bo cały czas on jest dziewięć zero. I ma termowizję e, pierwszej generacji to prawda, ale ma duże przybliżenie. Mogę naprawdę bardzo mocno sobie, e, przybliżać i nie jestem pewien, czy powinienem tak daleko raszować. Kurde, mogłem chyba jechać, się nie zastanawiać. Dobra, jedziemy, za tą górką się schowamy. Mam całkiem sporą depresję, jak pamiętam.
E, więc się tutaj ukryję i będę mógł ładnie wychylać. Co prawda mam jakieś gówno na, <laughs> na wieży, które pewnie będą e, ludzie strzelali i niestety to pewnie będzie przebijalne. O, depresja tu jest mocarna. Czy jest tu coś, co bym mógł strzelić? Teoretycznie właśnie gdzie są te krzaki, coś tam się wychyla. Tutaj widzę, zachowawczo bardzo grają. I moi drodzy, przebity, no co prawda totalny papier, ale zabity na hita. Nie było żadnych problemów z przebiciem. Bardzo szeroki w ogóle kąt tutaj jest tego, tej termowizji. Chyba właśnie dlatego, że zoom jest taki wielki. Zazwyczaj mam takie kółko ograniczające widoczność. To jest naprawdę całkiem, całkiem spoko. I nie wiem, co mam szczerze dalej zrobić. B jest w dole. O, bratku. Proszę bardzo, przebity. Nawet pod tak dużym kątem przez silnik pocisk przeleciał perfekcyjnie. Naprawdę to przebicie na tym tierze najlepsze. Nie wiem, jeżeli jakiś czołg ma większe, chętnie poznam jaki. Możecie dać znać w komentarzach. Każdy one shot, one kill. One shot, one kill oprócz rakiet. No niestety rakiety to jest coś, czego nie, nie mogę powstrzymać. Właśnie ten następny czołg, ten jego następca, nie pamiętam, jak on się dokładnie nazywa, na dziewięć trzy jest. On posiada, moi drodzy, e, takie jakby, jak, jak to powiedzieć, ekrany? Pokażę wam po, po tym gameplayu. Tutaj jeszcze teraz e, postaram się coś pofragować i potem wam pokażę tego następcę, jak on tam wygląda, dlaczego on jest po prostu lepszy na tym dziewięć trzy. Tak szczerze, ja nawet nie wiem, czy on ma te same pociski co ten, bo ten dostał pociski, a czy tamten ma? Nie jestem pewien. No, gierka prezentuje się jak się prezentuje, Teamek jakoś troszeczkę zawodzi. Fajne, fajne, fajnymi maszynami ludzie grali, nie? Puma wyszli od razu, nie? Pięknie, pięknie. Obiekt dwieście siedemdziesiąt dziewięć. Moi drodzy, to będzie test. Jedziemy. On jest tam. E, on, on może być problemem, ale mam takie przebicie mocarne, że nie aż takim wielkim. Ty, bo tu jest B M D gdzieś. O, shit. Ej, wykorzystuję ten glitch. Znaczy glitch. To, że... No nie, no i jeszcze mnie zabije może. No i to jest świetny balans. Wiecie, co jest najgorsze w tej grze? Że twórcy i tak jakby faworyzują tą Rosję i dają im pojazdy, których normalnie mieć nie możesz. Ten pojazd jest tylko i wyłącznie pojazdem eventowym lub premką. Nie można mieć, nie, nie ma takiego w drzewku. No i to jest jakiś scam totalny. Bo ty nie masz w ogóle takiego pojazdu na odpowiedź do tego pojazdu. Nie wiem, jak to inaczej wam powiedzieć po polsku. <laughs> No wiecie chyba, o co chodzi. Dobra, wezmę sobie pelotkę, postrzelam. Zagramy sobie w takim razie jeszcze jedną grę. Dwie gry, żeby na pokazanie pojazdu, to chyba optymalna liczba.
Kurde, czemu jeden pocisk tylko wystrzeliłem? Zemsta. Ale to jest skamerskie, nie? Ten B M D to był chyba ten pierwszy tutaj, co wyszedł, nie? I po jednym dedzie od razu wyszedł. Fajnie, fajnie się gra te gierki. Uwielbiam balans. Aż mi się przypomina pewna historia y, tego speedrunnera, co bije rekordy w bijaniu nuka. I że takie coś powinno być banowane, bo daje zły przykład graczom. Znaczy banowane. No ogólnie twórcy powinni zadbać o to, żeby takie rzeczy się nie działy. I w mojej opinii teraz, kiedy wprowadzili te elementy wychodzenia, w sensie tych pięciu darmowych użyć, powinni jakoś to tak zrobić, że jak wychodzisz po jednym dedzie, to masz bana na używanie tego pojazdu. Ja będę kontrowersyjny w tym aspekcie, nie powinno być po jednym dedzie wychodzenia z gry. Jeszcze kawałek. Oh shit. Dobrze, że mu gąsienicę rozwaliłem i nie mogłem trafić. Witam na kolejnej mapce. E, tym razem trafił nam się port przeładunkowy. Niestety nie jest to idealna mapa na ten czołg, ponieważ no wiecie, to jest mapa taka bardziej korytarzowa, gdzie tutaj raczej depresja nie przyda się absolutnie, ani różne taktyki jakiegoś okrążania i tak dalej, bo ta mapa po prostu jest bardzo małą mapą. Więc tutaj trzeba po prostu jechać i się modlić, żeby strzelić pierwszemu i po prostu zabić kogoś. Ogólnie mam wrażenie, że War Thunder idzie właśnie w takim kierunku coraz bardziej korytarzowych map, żeby nie można było flankować i tak dalej, żeby ułatwić gracze nowym, nowym ludziom. Żeby nie było tyle taktyk, tyle możliwości. Ja tu widzę B M P dwa M D już tam tu kogoś ciśnie, nie? Już nie mogę się doczekać. Gierkę temu to mi naprawdę krwi napsuło. Myślicie, że tam pojedzie? Czy że tu pojedzie? No obaj wiemy, gdzie on jest. Wychyli tu po prostu? Turn to premka, tak? <laughs> Bo naprawdę zagrał chłop totalnie naiwnie. Nie wiem, co teraz zrobić, szczerze. Tam jakiś typ tak nam zrobił plecy, że jestem aż zdziwiony. I co gorsza, to może być ktoś jeszcze, nie? Więc tutaj naprawdę trzeba uważać. Na razie w zasadzie zabijałem głównie takie przypadki, które i tak by umarły na hita. W sensie i tak bym je przebił. Chciałbym coś twardszego zabić, żeby pokazać wam tę moc. Nikogo nie ma, tam znowu nam jakieś na plecy wjeżdżają, a tym B to tam gorąco się dzieje. Tu chyba zaraz odbijemy. I tam spróbujemy coś powalczyć bliżej celu. B. Tu jest teoretycznie fajna prosta. Tylko czy tutaj ktoś jeździ w ogóle tą prostą? Trochę się poczołgamy bliżej. No kurde, oni nam do respa dojeżdżają. Tak, tak nie lubię takich sytuacji.
Ja teoretycznie nie powinienem się pakować w pierwszy ogień tym czołgiem. Szczerze wolałbym ich wsparcie właśnie wycinać, które będzie jechało na to B. Tylko że nic tutaj nie jedzie. I to jest kłopot. Tu będziemy mieli długą prostą. To było do mnie? Więc myślałem, że tutaj coś wyrwę. Proszę bardzo, przebite, przebite. Lufa działa, no to już nie szczeli. Mamy go. Leży. Proszę bardzo, przebity przez kontener. Rozwalony w wieżę. Moi drodzy. Zabiłem coś, co chciałem chyba zabić. Dobra, zmywam się, bo zaraz będę oznaczony. Nie widzę, co mnie bije, tak szczerze. Ej, bo moi drodzy, jakiś ciężki czołg na B jest. Dobra, wychylę tutaj jeszcze raz. Mam nadzieję, że nie dostanę rakietą. Shit! Naprawdę słaba sytuacja. Kurde bele. Nie miałem jak tego po prostu skontrować. No niestety mój pocisk się rozbija na tym metalowym wagonie, więc nie miałem jakby zbytnio okazji tam powalczyć. Ale starałem się, starałem się. Dobra, jedziemy w takim razie na C. E, tam gdzie ktoś zaczął przejmować, więc spróbujemy to odbić. Ale nawet dużo przeżyłem, bo tam parę rakiet dostałem na twarz tak naprawdę. I chyba pocisk nawet też od tego jednego Amerykańca. Wiem, że nie patrzę na bok zbytnio, ale liczę, że go tu nie będzie. Wolę mieć full focus tutaj. Podjeżdżam pod tą stronę dlatego, żeby spróbować słyszeć go. Widzicie go? To mały light. Dostał pinga, ale umarł chyba jeszcze nie. Oj, bratku. Będzie problem.
Dobra, nie będzie takiego problemu. Nie wiedział, gdzie kompletnie strzelać. Jakby mi rozwalił tą gąsienicę, to byłby wtedy wielki problem. Bo on by mnie mógł zabić, nie wychylając. Ale może po prostu miał za słabe działo. Ciężko mi powiedzieć. W każdym razie przeżyłem tego małego pikusia. <laughs> Więc coś tam, no jest odporny. No jakbym był tą pelotką albo innym papierem, to bym po prostu umarł, nie? Jest na tym B ktoś, jakiś ciężki. Chciałbym go dopaść. Dobra, ignoruję już wszystkie ten, lecę na ten punkt po prostu. To jest mój cel, tam jest chyba Tiger dwa. No kurde, to niby niski poziom, ale kurczę, bym go zabił sobie, nie? Nic. God damn. No ale oni o mnie będą wiedzieli tutaj. Ja wiem, co tu się wydarzy. No to tam, bratku. No jolo chyba, co? Pelotka to jest tylko. Ale i tak się bałem. I tak się bałem. Widzę. Ej, to jest ten! To jest ten! Dawać go! Uuu! Co? Trafiłem i co mu zrobiłem? Nic? Halo, to nie tak miało wyglądać. Umarł, dobra. Ej, tu jest drugi. Pyk. Uhuhu! Jaki piękny wybuch, moi drodzy. Jest przebicie. A niby też przebiłem, bo było i trafienie, ale kurczę, jakoś ten pocisk tam za bardzo nic w środku już nie zrobił. Jednak przeciwnicy na tym troszkę niższym tierze są mniej ogarnięci. Ja tylko te topki praktycznie cały czas gram. Mam nadzieję, że znowu nie spotkam tego rakietowego barachła, które nad wagonami będzie mi strzelało. O, smutecek. To teraz jestem zespotowany dla wszystkich. O! Przeżyłem! Przeżyłem, udało się, aczkolwiek jakim kosztem? Niuk, my? Oni. Boom! Cyk, wsz. No nie wierzę. No co? Ile? Teraz mnie od boku ktoś zabije. Jedzie! Nie ma go. A Jezu, ja się nie naprawiałem. Masakra. Teraz mi się kolejny zrespi. Ile mam do niuka? Ej, bo mam pięćset punktów do niuka, to nie jest tak źle. Byłoby to dość zabawne na odcinku bić niuka.
No to świetnie, nie? Innym jakoś daje te spawn protection, mimo że się ruszyli, a mi nie daje. Kocham balans tej gry. Właśnie to jest według mnie największy problem, że te mapy są tak małe, że ja potrafię dojechać na res, mimo że byłem tak naprawdę na środku mapy i ja już mam u nich po prostu te badziewne takie... O, przegraliśmy. Badziewne takie e, te tarczki, nie można ich zabić. Ja narzekam po prostu na, te, na, na, na tą grę i tyle, no. Więc moi drodzy, tak, co ja dostałem? Neon, rozegrane bitwy pięćdziesiąt? Dostałem ramkę z rozegranych pięćdziesiąt bitew? To coś nowego chyba jest, bo tego nie było wcześniej. Okej, ciekawe, ciekawe. E, ale moi drodzy, mówiłem, że zobaczymy tego następnego, czyli C M jedenaście. O, widzicie, bo to jest to samo. Tylko tutaj, e, a w zasadzie tu mam wyżej, to po co mam tak się przestawiać? Tutaj ten czołg ma po prostu masę tych plakiet. No zresztą nagrywałem kiedyś odcinek, pe-, pewnie sobie możecie go tam gdzieś zobaczyć. E, I on też ma to samo działo i też ma te pociski. D M sześćdziesiąt trzy to chyba są te, nie? Nie, tam mają trochę więcej, tak z dziesięć milimetrów więcej, niecałe. E, no ale to jest dziewięć trzy, nie? Więc to już jest różnica. Na dziewięć zero wydaje mi się, że lepszych pocisków niż to nie ma. Zobaczmy w sumie sobie tylko Rosję. Rosja jest zazwyczaj O P. dziewięć zero, jakie on tu ma pociski? trzysta pięćdziesiąt na sto trzydzieści pięć, czyli znacznie gorsze. Znacznie gorsze. Możemy jeszcze zobaczyć na przykład T sześćdziesiąt dwa, czterysta dwadzieścia na sto sześćdziesiąt dwa. Teoretycznie gorsze. Bo jest czterysta piętnaście, tutaj czterysta tam chyba dwadzieścia jak było, nie? czterysta dwadzieścia, czterysta piętnaście, sprawdźmy. Tak, te są lepsze. <laughs> Nie o dużo, ale są lepsze. Najlepsze po prostu pociski. Moi drodzy, dobra, dziękuję za oglądanie. E, tak wygląda ten czołg. Według mnie line-up dziewięć zero na Chinach jest nadal bardzo potężny i jak ktoś chce sobie grindować, to ogólnie od siedem siedem Chiny są po prostu O P praktycznie na każdym poziomie. siedem siedem, osiem zero, osiem siedem, dziewięć zero, dziewięć trzy, dziesięć trzy i tak dalej. Po prostu line-upy są już wtedy silne. dziewięć zero tu jest mój ukochany A F T zero dziewięć. Polecam bardzo serdecznie. To jest pojazd, gdzie niedługo wbiję w ogóle za darmo, yy, darmowego asa. Więc naprawdę musicie, no wie, sami wiecie, ile to trwa wbijanie, więc naprawdę dziewięć zero jest mocarny, a ten czołg jest po prostu e, najmocniejszy, jeżeli chodzi o pocisk na tym dziewięć zero, nie licząc A F T zero dziewięć, który ma te rakiety, no ale rakiety to nie wszystko. Więc dziękuję za oglądanie, do następnego. Szczerze nie wiem, jaki to będzie pojazd, bo tego nie wybadam, zresztą potem jeszcze trzeba go wymaksować, a bez konta premium to idzie ślamazarnie, więc te pojazdy spodziewajcie się za długi czas, ale wydaje mi się, może Alkalit wleci, bo jest taki nowszy. Nie wiem, zobaczymy. Trzymajcie się, cześć.